Siemanko, z tej strony Adnitro, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, mam urodziny i się z tego bardzo cieszę. A wy jako prezent możecie dać subskrypcję, naprawdę. Chciałbym do końca stycznia dobić 30 subskrypcji. Czyli tyle, ile aktualnie chyba bułeczki 16 ma. Tak mi się wydaje, ale dobra, to nieważne. Okej. W dzisiejszym odcinku mamy urodziny na Adnitrowicach. Oczywiście sami zrobimy sobie tort i wszystko niestety, no bo kto to zrobi, no. Tak się zastanawiam. Nie? Dobra, no i nam weszło już. Spoczko, chodźmy sobie do domku. Okej, idziemy sobie do domciu. Czekajcie, dobra, mam baga, okej, spoko. Idziemy sobie. Hop, hop, hop. Czekaj, co to jest? What? Co to? Jakieś tabliczki. Hej, tu Król Świąt i Adnitro EXE. Życzymy ci super urodzin. Nie możemy się spotkać wchodząc na serwer, ale jakoś udało nam się zrobić tort prezenty. Tam chyba miało być i dobra, nieważne. Znaczy, oraz prezenty, nie wiem w sumie. Jaki tort? A jak oni to zrobili, że tu jest świeczka? Czekajcie, co to jest? Prezent. To prezent od nas obojga. Czekajcie, tam chyba też były prezenty. To prezent od Adnitro EXE, to prezent od Króla Świąt. Uwaga. A to jest prezent 2. Czekajcie, czy to jest prezent 1? Czy to jest prezent 3? Ja nie mogę tego otworzyć. Ej, dlaczego nie mogę? Oj. Nie przemyśleli. O, super! Ej, ile bloków? Przynajmniej teraz nie będę musiał ciągle wchodzić na kreatywę i diaksy jeszcze, okej. A drugi czekajcie. Ja się zastanawiam, czy to jest naprawdę. Dobra, TNT na razie nieważne, ale czekajcie, czy ja myślę o tym, co... Czy to jest serio? On naprawdę oddał swoje miecze?
Odłóż Adnitro. Czekajcie, tu są jakieś moje itemy stare w ogóle, lol. Zobaczcie, jakieś moje itemki stare. To chyba to było jeszcze z czasów, jak zostałem creeperem. Czekajcie. Tak, to są te. Weź Adni. To jest to! To są te levele ataku. Jak się cieszę. Zaraz, ale dlaczego on mi to oddał? Tak się zastanawiam, nie wiem. Dobra, nieważne. Gdzie tort, tort, tort. Dobra, trzeci prezent. Otworzymy po torcie. Uwaga. Niby 100 lat, niby 100 lat i... Oczywiście nie pomyślę teraz. A mogę w sumie pomyśleć, o nie, 5%, więc to będzie szybki odcinek. Dobra. Uwaga, pomyślę życzenie jakieś minecraftowe musi być. <laughs> Udało mi się zdmuchnąć. Zaczekajcie, zrobię przez chwilkę nową jasność, lepszą. Okej, słuchajcie, już mamy lepszą jasność, także otwieramy ostatni prezent i... Temy? Czekajcie, muszę odłożyć w ogóle do skrzyneczki te inne rzeczy. Ej, cieszę się, no. W ogóle ja myślałem, że będę musiał sam sobie robić tort, wszystko i... Taki jakiś wyróżniony się czuję. Czekajcie, to jest stak telefonów? Przecież to był stak żelaza i jeden telefon. Dobra, nie wiem. Ale to jest w tym momencie nieważne. Uwaga, to prezent nas obojga. Naprawdę mega się cieszę, słuchajcie, ale mam 2% baterii, więc musimy skończyć ten odcinek. Niestety mega się cieszę, serio. Myślałem, że będziemy musieli to sami zrobić. Ja się z wami żegnam, wesołego święta Trzech Króli. Ja się z wami żegnam, powiedzieć.